Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale, witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały, witam także hejterów. Mam przepyszną kawusię, którą zrobiła mi moja prześliczna żonka i z racji tego, że w Polsce odbyły się zawody Federacji NPC pod patronatem Roberta Piotrkowicza, naszego pro, który stał na scenie Mr. Olympia, pozwolę sobie z tym, co zamierzyłem na kanale, zgodnie z zamierzeniem mojego kanału, o może tak, przestrzec młode osoby przed skutkami ubocznymi środków dopingujących. Kilkakrotnie już mówiłem, że moim zdaniem zawodnicy, którzy mają skutki uboczne typu duża ginekomastia, przepuklina, duża przepuklina i palumboizm, a więc wystający brzuch przy niskiej tkance tłuszczowej, a to z powodu takiego ten brzuch wystaje, że od kombinacji hormonów wzrostu i insuliny, a więc używania środków dopingujących, rozrosły się wnętrzności, m.in. jelita, wszystko co znajduje się pod mięśniami brzucha, i ten brzuch okropnie, ohydnie wypycha do przodu. I podczas tych zawodów mieliśmy kilku zawodników, którzy wyglądali moim zdaniem obrzydliwie i nie nadawali się na scenę. A więc moje zdanie skromne jest takie, które już wyraziłem wcześniej, że taki zawodnik powinien być już na backstage'u, a więc zanim wyjdzie na scenę, taki zawodnik powinien być banowany, usuwany z zawodów, ponieważ przynosi to wstyd dla kulturystyki. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda kulturystyka, jak wygląda pozowanie, jak to robił na przykład Arnold Schwarzenegger, bo zaraz ktoś powie: Patryk, ale oni są bardzo duzi, dlatego te brzuchy im tak wystają. Ja zaraz Wam pokażę, jak w złotej erze pozowali, jak wyglądały takie brzuchy zawodników większych niż zawodnicy, którzy mieli te skutki uboczne i stali na scenie Federacji NPC pod patronatem Roberta Piotrkowicza, jak już wspomniałem wcześniej. Przejdziemy do materiału, żeby nie naruszać za dużo praw autorskich. Tutaj powiem, że materiał jest na kanale NPC IFBB Pro Poland. A więc tak, zobaczymy pierwszy przykład. Tutaj bez nazwisk. Materiał w żadnym wypadku nie ma być jakimś materiałem hejtującym zawodników, którzy tutaj występują, ale przede wszystkim ma przestrzec młodych adeptów kulturystyki, żeby nie iść tą drogą i nie robić z siebie karykatury kulturysty. Bo inaczej tego nie można nazwać, to jest po prostu karykatura kulturysty. Aczkolwiek kilku zawodników na scenie Federacji NPC Prezentowało bardzo dobrą formę. Ja pozwoliłem sobie obejrzeć te zawody, ale wracamy do zawodników, którzy mieli te skutki uboczne, a więc prezentowali nic innego jak tylko i wyłącznie karykaturę kulturysty i przede wszystkim ohydne, obrzydliwe skutki uboczne, a więc przede wszystkim palumboizm, taki wystający brzuch. Ja ściszę sobie tu troszeczkę i może i idziemy do materiału. Pierwszy zawodnik, tak jak już powiedziałem wcześniej, bez nazwisk, po prostu tylko oglądamy skutki uboczne. Tutaj jest prawostronna ginekomastia, mocno wystający brzuch, który nazywamy palumboizm, mimo dosyć niskiej tkanki tłuszczowej. Jest ten brzuch bardzo mocno wystający i widać przepuklinę pępkową, która tutaj wystaje dosyć poważnie. Spójrzmy, jak wygląda zawodnik na scenie, który nie potrafi utrzymać brzucha. Spójrzcie, on ma problemy, on się trzęsie cały, ma problemy z utrzymaniem brzucha, to jest niezdrowe, to jest przede wszystkim obrzydliwe dla widzów. Zaraz zobaczycie, jak ten brzuch będzie wyrzucać za każdym razem. Spójrzcie, co się dzieje. Spójrzcie, ten brzuch wystaje tutaj ponad klatkę. Tak naprawdę jakby miał tutaj linię narysować, to ten brzuch wystaje ponad klatkę. To jest obrzydliwe. Ja nie wiem, kto dopuścił tego zawodnika. No spójrzcie, co tutaj się dzieje. No. To jest po prostu niedopuszczalne. I moim zdaniem taki festiwal jest ujmą. No, ci zawodnicy po prostu obrażają kulturystów, prawdziwych kulturystów, którzy mają kulturę ciała. Tutaj kultury ciała nie ma, więc jak sama nazwa mówi, kulturystyka, kultura ciała. Tutaj takiej kultury ciała nie ma. Tutaj jest prezentacja skutków ubocznych używania środków dopingujących. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że 99% zawodników na tej scenie używa środki dopingujące, no ale jeżeli ktoś ma tak poważne skutki uboczne, to powinien zostać ze sceny usunięty, żeby nie obrażać innych kulturystów. No spójrzmy. Tu dobrze, że kamery nie ma od strony sceny, bo w tej chwili prawdopodobnie zobaczylibyśmy jeszcze większy brzuch, jak u kobiety w 9. miesiącu ciąży, a może i nawet większy. Może jak u kobiety w 9. miesiącu ciąży, która nosi bliźniaki. Zobaczymy, jak on się obróci. Spójrzcie. On nie trzyma, on utrzyma pół sekundy, popuszcza i ten brzuch mu wyrzuca za każdym razem. A zaraz wam pokażę jeszcze gorszy przypadek. Spójrzcie. Spójrzcie, on ma problemy, on popuści tylko ten brzuch i to jest coś po prostu strasznego. Ja tutaj sobie sygnatury czasowe pozaznaczałem, zaraz wam pokażę jeszcze innego zawodnika.
który prezentował no jeszcze gorsze skutki uboczne. Ja mówię, nie będę po nazwisku, bo to przecież nie o to nam chodzi, żeby używać, żeby hejtować tych zawodników, tylko po prostu chodzi o to, żeby tutaj zademonstrować, jak nie powinno. O, tutaj mam zawodnika. Jak nie powinno się robić, jak nie powinno się używać środków dopingujących. To są akurat zawodnicy, którzy też występują na YouTube i prowadzą młodych adeptów, może troszeczkę wcześniej jeszcze cofnę, prowadzą młodych adeptów kulturystyki i po prostu udają, że znają się bardzo dobrze na... O, teraz zaraz wejdzie ten zawodnik. Spójrzcie. Spójrzcie, co tutaj się dzieje. I taki zawodnik powinien zostać usunięty ze sceny. Przepuklina pępkowa, wyraźna, no i obustronna ginekomastia, którą widać, o, w tej pozie widać ją bardzo, bardzo solidnie. I taki zawodnik powinien zostać usunięty ze sceny. On nawet długo nie pozuje, bo spójrzcie, jak ten brzuch tutaj wyrzuca. To jest obrzydliwe. Zaraz jeszcze zademonstruję Wam odbiór nagród. Też na koniec będzie widać dosyć duże skutki uboczne. Widzicie, ten zawodnik nawet długo tutaj nie popozował, bo mi się wydaje, że on zorientował się, że nie wygląda zbyt okazale. Jeszcze jedna sygnaturka czasowa. 1,47. Zobaczymy odebranie nagród. Zobaczycie, jak ten zawodnik się prezentuje. Przede wszystkim, tak jak powiedziałem, nie żeby hejtować, ale przede wszystkim, jak tutaj, zaraz troszeczkę wcześniej. Przede wszystkim, żeby przestrzec młodych adeptów kulturystyki. Zaraz zobaczymy. Tutaj wejdą ci zawodnicy. Przyjrzymy się dokładnie, jak nie powinna wyglądać kulturystyka, jakich zawodników nie powinno się wpuszczać na scenę. Bardzo proszę, tu jest ten zawodnik. Spójrzcie, ten brzuch aż wisi. Mimo słabej jakości tego nagrania, spójrzcie, ten brzuch. On tutaj strasznie wisi. To po prostu to się nie nadaje do niczego. Na pewno się to nadaje do zdyskwalifikowania takiego zawodnika i wyrzucenia go ze sceny z tego powodu, że jeżeli będziemy dalej to propagować i pokazywać, no to ci zawodnicy chyba sobie nie zdają sprawy. Ja nie wiem, może oni nie mają lustra w domu, a możliwe, że oni nie zdają sobie sprawy z tego, jak oni wyglądają i jak oni się prezentują na scenie. No wszyscy ich tam klepią po jajkach, przysłowiowych jajkach, bo prawdopodobnie tam już jajek nie ma, ale klepią ich po jajkach i mówią, że oni świetnie wyglądają, a to wygląda ohydnie. No spójrzcie, jak ten zawodnik wygląda. On tylko luzuje troszeczkę i ten brzuch wystaje co najmniej 10 cm ponad poziom klatki piersiowej. A więc no to jest po prostu niedopuszczalne, tak jak już powiedziałem wcześniej, i taki zawodnik powinien zostać usunięty ze sceny. A powinien się tym zajmować moim zdaniem organizator, a więc Robert Piotrkowicz. Powinien takich zawodników dyskwalifikować i nie dopuszczać do tego, żeby oni weszli na scenę i prezentowali skutki uboczne używania środków dopingujących. No przykre to jest, ja już trochę się pośmiałem na Instagramie, zapraszam wszystkich na mój Instagram. Troszeczkę się pośmiałem na moim Instagramie, ale teraz aktualnie ten materiał postanowiłem zrobić z tego powodu przede wszystkim, i też nie podaję nazwisk ani imion tych zawodników, przede wszystkim, żeby przestrzec młodych adeptów kulturystyki, żeby nie iść tą drogą. No, tak to nie wygląda. Wam pokażę teraz, dlatego jakby ten zawodnik oglądał i ten wcześniejszy, którego pokazywałem, pokażę im, jak powinno wyglądać pozowanie, jak powinna wyglądać sylwetka, a nie gabaryty, bo to, co widzieliśmy, to były gabaryty i to jest ubliżanie innym kulturystom i po prostu obniżanie poziomu kulturystyki. Dlatego ci zawodnicy nie powinni, moim zdaniem, mieć możliwości wejścia na scenę. A tak powinno wyglądać pozowanie zawodnika większego. Arnolda każdy zna. Tak powinno wyglądać pozowanie i tak powinien wyglądać brzuch. Spójrzcie. Jest nawet popuszczanie brzucha między pozami. Arnold tutaj popuszcza pas i wcale tego brzucha nie wyrzuca. A jakby nie było, jest zawodnikiem większym, a więc większy rozmiar, rozmiarowo jest większy. Spójrzcie, jak wygląda pas. Więc cały czas, mimo tego, że jest kamera z boku, no tam kamery z boku nie mieliśmy, gdybyśmy tam mieli kamerę z tej bocznej perspektywy, to byśmy prawdopodobnie zobaczyli jeszcze większy brzuch, zwłaszcza w pozach tyłem. A spójrzcie, co tu Arnold robi. To są pozy tyłem praktycznie i ten brzuch cały czas jest wklęsły do środka i bardzo dobrze widać sixpack, a więc ten sixpack jest bardzo fajnie widoczny. Mimo tego, że jak widzimy, pozy są tyłem, a więc on wcale tego brzucha nie musi ukrywać. No ale tego brzucha po prostu nie wyrzuca, z tego powodu, że wtedy nie była jeszcze znana, nie był znany jeszcze hormon wzrostu i insulina, nie była znana ta kombinacja. Zawodnicy tego nie używali. Aktualnie zawodnicy używają i wygląda tak, wygląda. Spójrzcie, on w tej chwili idzie na luzie, schodzi już ze sceny, ten brzuch jest popuszczony, a widzieliśmy wcześniej u zawodników tutaj, jak wygląda taki brzuch, kiedy jest no, popuszczony. Oni potrafią tylko na sekundę ten brzuch przytrzymać, co niektórzy, może na 5 sekund, a w czasie, kiedy popuści brzuch, no to tak wyrzuca, więc to nie jest kulturystyka, ponieważ tak jak już wcześniej powiedziałem, kulturystyka to jest przede wszystkim kultura.
Ćwiczenie kultury ciała, więc tutaj nie mamy, to nie ma nic wspólnego z kulturystyką, ma to coś wspólnego raczej z prezentacją skutków ubocznych używania środków dopingujących. Chyba że tutaj takim cichym planem Roberta Piotrkowicza było też przestrzeganie młodych adeptów kulturystyki, żeby nie robić takich rzeczy i żeby nie iść w tą stronę. A ten zawodnik zajął akurat tutaj ostatnie miejsce, chyba czwarte, tak jak się nie mylę. A więc może Robert Piotrkowicz miał taki plan, żeby pokazać, czego nie wolno robić. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że tym materiałem przestrzegam, tak jak to było, tak jak założyłem na tym kanale, więc przestrzeganie młodych adeptów kulturystyki przed używaniem środków dopingujących. Mam nadzieję, że ten materiał obejrzy dużo widzów. No i nie będzie robić tego, co tutaj widzieliśmy, a więc uszkadzać swego ciała poprzez używanie dużych ilości środków dopingujących. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Na razie, cześć, pozdrawiam. Jak zwykle to robię. Bum, przypinka, łapa siedzi. I trenujmy kulturystykę, kulturę ciała, a nie gabaryty.